Powiedziałem to ostatnio jednej osobie i bardzo dziwnie się na mnie spojrzała, więc powiem to teraz z wami. Jestem ciekawy, jak wy to widzicie. Mam prawie trzydzieści dwa lata i nie mam praktycznie żadnych znajomych. Tylko teraz oczywiście, żeby było jasne. Mam żonę i dziecko, mam jednego przyjaciela i może z jedną, dwie osoby, z którymi utrzymuję w miarę systematyczny kontakt, ale nic poza tym. I wiecie, bynajmniej to nie wynika z tego, że ja jestem zamknięty na ludzi, absolutnie nie, tylko jakby za bardzo nie mam na to przestrzeni takiej czasowej, bo mając niecałe trzyletnie dziecko i swoją firmę, to mniej więcej wygląda tak, że od rana do wieczora mam ciągle coś, a jak przychodzi już sam wieczór, no to leżę jak krewetka na kanapie i, i próbuję dożyć jeszcze jedną godzinę i potem idę spać, żeby w miarę wcześnie wstać, żeby jakkolwiek się wyspać. I teraz moje pytanie, czy tylko ja tak mam? Bo czasami widzę z boku osoby, które mówią na przykład, nie wiem, w szatni albo na siłowni, że systematycznie się tam spotykają z różnymi znajomymi albo że mają po kilkanaście osób w towarzystwie i tak dalej. I się zastanawiam, jak oni utrzymują kontakt.